Witam wszystkich na moim kanale w kolejnym filmie. Słuchajcie, dzisiaj otrzymałem paczuszkę, w której mam mieć trzy ptaszniki. Odbierałem ją osobiście, więc ona nie będzie jakoś szczególnie zapakowana. No ale odpakujemy sobie ją teraz, tak? Także zobaczymy, co tam się kryje. Znaczy ja wiem, co tam się kryje, a, a wy się dopiero tak na dobrą sprawę dowiecie. No to cóż, lećmy z tematem. Nie ma co tutaj specjalnie przedłużać. Zobaczymy, czy wszystko jest dobrze, biorąc pod uwagę, że temperatura też jest teraz na zewnątrz jaka jest. Także tak jak mówię, no zapakowane jest jak zapakowane, <clears throat> ale nie ma się co przejmować, bo to nie było wysyłane w żaden sposób. Tu mamy papier. Tu jest pewnie coś, co nas będzie najbardziej interesować. Co my tu jeszcze mamy? Kliszówkę ze świerszczami. No dobra, no zawsze, zawsze świerszczów nigdy dość. Otóż ja karmię pająki z reguły świerszczami, niczym innym, tak na dobrą sprawę. Dwie kliszóweczki dodatkowo. Mm, one się wiążą z tym, co tam jest w środku, natomiast ja z kliszówek nie korzystam. Jeśli chodzi o, o pająka między innymi nadrzewnego, który jest w środku. I woreczek torfu. No okej. Otwórzmy sobie teraz. Otworzymy, odpakujmy sobie ten pakuneczek, który jest dla nas w sumie najbardziej istotny. To na papieru, jak to zwykle bywa. To jest już chyba standardzik. O, tak naprawdę odebrałem tą paczkę i przyjechałem od razu do domu, więc na pewno jest wszystko ok. A, tu jeszcze coś. O, słuchajcie. Nie dostałem trzech, a cztery pajączki. Cztery pajączki. To jest na pewno chromka. Mamy jeden. To jest, słuchajcie, moi drodzy, to będzie Monocentropus balfouri.
Tu mamy Caribenę wersji kolor, taką L dwa, może L trzy. I tu nie wiem, co to jest. Też troszeczkę wygląda jak chromka, tylko że mniejsza. No nic, będę musiał napisać w takim razie, co, co, co to ten trzeci pająk jest, bo niestety nie są one opisane. Wiadomo, że Balfouri i, i, i Caribene wiadomo. To jest na pewno chromka, bo mam już jedną w takim stadium. A to trzeba będzie namierzyć. No nic, dobra, sobie przygotuję pojemniczki i za chwilę wracamy. Dobra, jesteśmy z powrotem. Nic spektakularnego, jeśli chodzi o te pojemniki. No to niestety mam dla tej większej chromki, którą tutaj mam. Nie mam nic mniejszego. No i takie sałatko boksy, trochę torfu, kawałek kory. W zupełności wystarczy na dwa pozostałe. Caribenę na tą chwilę już przełożyłem, bo, bo troszeczkę mi się odwal Efendorf i ona mi wyskoczyła, więc nie udało się zrobić tego na wizji. No i cóż, no przełóżmy sobie to, co tutaj jest. Zobaczymy, jak to pójdzie tak naprawdę. Chromki oczywiście lubią, e, lubią sobie budować, więc dlatego jest tutaj troszeczkę e, maty kokosowej, jakieś tam ścinki wrzuciłem. No zobaczymy, jak on sobie tutaj wszystko porozkłada. Wezmę sobie jakiś, gdyby gość tutaj chciał zwiewać gdziekolwiek. No, odwracamy się, kolego. Jest. Oj. Mała awaria. Został wywrócony aparat. Czekajcie, poprawimy wszystko. No i dobra, no i tyle tego widać. Na tą chwilę musiałem poprawić trochę torf. Nie wiem, dlaczego się wywróciła ta kamera. No ale może dlatego, że ją gdzieś trąciłem delikatnie ręką. A to no niestety stoi na takim dosyć giętkim statywie. Dobra, słuchajcie, no zamykamy go. Zobaczymy, co tutaj będzie działał.
Mamy hop jednego. Tu mamy drugiego gagatka. Mam nadzieję, że nie będą chciały jakoś szczególnie biegać. Takie w ogóle jakieś niechętne do wychodzenia z tych Eppendorfów. O, chyba się uda. No chodź, chodź gościu, chodź. O, wyjdzie. Jest. No i mamy kolejnego. Ładny okaz. Przykryjemy go, bo tak nie bardzo mam czas za nim gonić. Niech się troszkę może uspokoi. Ale one chyba przed wylinką są zaraz. Chyba tak. No i tyle, co go widzieli. Dobra, i zaraz przejdziemy do kolejnego. Tu będziemy mieć ostatniego gagatka. No ale ten to chyba długo ogólnie w tym Eppendorfie nie będzie. Podejrzewam, że nawet nie trzeba będzie go jakoś szczególnie wyganiać. Czy tak mu się nie bardzo chce chyba wychodzić.
I to, słuchajcie, wygląda na chromkę małą. Ale było fajnie, gdybym dostał w gratisie chromkę, bo tak jak mówiłem, zamówiłem tylko trzy pająki. A tu widzę, że ich jest troszeczkę więcej. No nic, będziemy robić aktualizację, słuchajcie, z tego, co tu się dzieje. Zwłaszcza, że mam taką już jedną chromkę właśnie w bardzo podobnym stadium. Eee, w bardzo podobnym stadium, tylko że w pojemniku akrylowym. I ona już tam dosyć fajnie też sobie zaczyna radzić. Nawet wam pokażę. Nie wiem, czy będzie widać cokolwiek. Ale tu już jest wszystko naprawdę z pajęczyny. Już chromeczka daje tutaj czadu, a ona sama siedzi tu. Także o. Także bardzo fajnie. Jeśli się podobało, zostaw łapkę w górę, będzie mi bardzo miło z tego powodu. I zobaczymy się przy następnej aktualizacji. Hej!